Witam w moim drugim filmiku. Pierwszy to jest ollie, ale w tym chciałbym wam pokazać kickflipa. Też to jest jeden z podstawowych trików. Dobra. Tak samo jak do oleczki palce. Naciskamy na tail i palcem wskazującym trzemy do boku, żeby zrobić taki obrót. To jest tak. Nie wiem, czy mi wyjdzie za pierwszym razem, ale spróbuję. Ja. Wyszło trochę, ale double. Dziękuję za obejrzenie. Na razie.